Witajcie w słuchowisku Komiksomaniaka, programie, w którym opowiadam historię Marvela, których nie dałoby się streścić w normalny sposób, dlatego staram się używać dramatycznego głosu i dodawać efekty dźwiękowe, by wszystko miało znacznie lepszy efekt. W historii, którą dzisiaj opowiem, pojawia się tak dużo postaci, że uznałem, że nie jestem w stanie zrobić tego sam, dlatego zorganizowałem naprawdę solidną pomoc. Myślę, że będziecie zadowoleni z efektu. Jane, już po zmroku, idź wreszcie do domu. Ta, ta. Czas do domu, Alan. Czas udać, że coś tam jest.
Dla ciebie nazywam się Pan Cape. Jeśli kiedykolwiek jeszcze zakwestionujesz moje decyzje lub uprawnienia,
Tu Oleg, sprawdzasz moje połączenia? Cóż, przestań, to utrudnia przepływ gotówki. Dobrej nocy, pani Reed. E, pizza, prosecco, koty w internecie, dobra. I czas już na mnie, dzięki za wysłuchanie. Neil, masz umówioną wizytę u lekarza. Chcę raport z Somalii na moim biurku z samego rana. Ta, ta. Czas na spojrzenie na świat, a potem czas iść do domu. Witaj, świecie.
powalę cię na kolana tu i teraz, a potem wsadzę ci kulkę między oczy. Czy to jasne?
Ta, to właśnie powiedziałem. Chcesz pieniędzy? Ja powoduję, że pieniądze trafiają do ciebie. Nie wydaje mi się, żebyśmy skończyli, Joe. Skończyliśmy dziesięć minut temu, sir.
Nie mogę się doczekać. Jestem taki podekscytowany.
Taką samą noc jak ta zostawili go na śmierć. Zrób obiad w domu za trzydzieści minut.
Kwestionować moje kompetencje po tym wszystkim, co zrobiłem.
Jestem gościem, który załatwia sprawy. Porzucony w obcym kraju, bez kontaktów, bez wsparcia, bez drogi wyjścia. Powiedziałem wam, co musicie zrobić, żeby zabezpieczyć swoje udziały w Jemenie. To było całe spotkanie, panowie.
Ciągła radość z posiadania raka.
Dzięki. Do zobaczenia jutro, zbyt wcześnie rano. Bez wytłumaczenia. Kupiony drogo, używany przez lata i odrzucony w jednej tajemniczej chwili.
Płacą mi za załatwianie rozwiązań. Wysłuchanie waszej jednogłośnej opinii co do tych rozwiązań było jedynie grzecznością z mojej strony.
Nie, synu, naprawdę nie mogę. Nie dzisiaj. Wizyta u lekarza. Nie ma znaczenia w jakiej sprawie.
Mogła być tylko jedna odpowiedź. Sorry, zły dzień, kocham cię. Nie jestem opłacany przez was, ale przez ludzi, którzy was opłacają. A oni wynajęli mnie od naprawdę ważnych ludzi.
Tak, synu, zgadza się. Mam wizytę ze względu na moje gazy.
Powinni dostać to samo w zamian. Cała dziewiątka, cała specjalna grupa operacyjna, która pozyskała go, kierowała nim i porzuciła go na froncie. Wyobraził sobie jeden ostatni błysk rozbawienia w ich umysłach, zanim kula nie spotkała się z kością. Dobra noc zaczyna się już za niecałe dwadzieścia minut. Że tę ostatnią robotę robił za darmo. Dziś jest ta noc, pierwsza noc reszty naszych żyć. Przejdź w tryb namierzania i zostań w zasięgu wsparcia. Zwolnij blokady.
A! Dobra, wystarczy.
Czemu nie mogę cię trafić?
Nie jestem prawdziwy.
Ah!
Chcę wiedzieć, dlaczego.
Zostawili mnie tam. Rozwiązali spółkę, zostawili mnie tam, żebym zginął na froncie i załatwili sobie nowe posadki na Wall Street. Opłacili mnie, użyli mnie, żeby zmieniać kierunki krajów i historii. A teraz pomagają bankom. Może nie wiodłem dobrego życia, ale to było moje życie. Odebrali mi je, więc ja odebrałem ich. Zostało jeszcze jedno.
Było nas dziewięciu w specjalnej grupie operacyjnej. Miałem spotkanie umówione na ostatnią chwilę, więc nie wyszedłem z pracy na czas. Porzuciliśmy globalną siatkę bezpieczeństwa i przeszliśmy do dużych grup finansowych, żeby zarobić pieniądze. On był narzędziem, bronią bez numeru seryjnego, zrzucaną na ulicach Bejrutu, albo Mogadiszu, albo Tripoli. Bronie nie powinny wracać i karać swoich właścicieli. Myślę, że jego zagrywka była taka, jakiej go nauczyliśmy. Broń to potęga, dostarczanie śmierci z daleka to dopiero potęga. Ale dlatego wszyscy zmieniliśmy kariery. Poznaliśmy prawdę. Bank zawsze wygrywa.
Historia snajpera, chyba nawet bardziej niż historia rozpruwacza, pokazuje, dlaczego Moon Knighta nie da się po prostu streszczać. Nie miałoby to właściwie żadnego sensu. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego w filmiku, który wrzuciłem, od czasu do czasu migają po prostu białe panele, wynika to z konstrukcji komiksu, jaka została oryginalnie przedstawiona. Kiedy na początku mamy osiem paneli i w każdym z nich pojawia się jedna postać, jakby jeden bohater, który potem zostaje zestrzelony przez snajpera. Następnie na kolejnej stronie, skoro on już nie żyje, jego miejsce zajmuje biały, biały fragment, tak jakby nie ma tam panela, panelu, jest po prostu białe tło, na którym czasami pojawia się narracja, a czasami jest on po prostu biały, pusty. Więc dlatego kiedy pierwszy, pierwsza strona wygląda w ten sposób, ostatnia strona, w której ginie już ostatni, e, ostatni cel naszego snajpera, wygląda w ten sposób. E, I jest to, uważam, bardzo ciekawy zabieg e, taki graficzny. Moon Knight w ogóle, w historiach Moon Knighta one się często zdarzają, nie konkretnie takie, ale bawią się na najróżniejsze sposoby, jak przedstawić nam wizualnie tą historię, którą opisowo nie zawsze by się dało. Kolejna sprawa, naprawdę namęczyłem się robiąc ten filmik. Trwał on stosunkowo niedługo, a no, zajęło mi większą część dnia montowanie tego, dobieranie głosów i tak dalej. I kiedy tak siedziałem nad tym i zastanawiałem się, jak to dokładnie wam przedstawić, doszedłem do wniosku, że o tyle, co zwykle chcę tego rodzaju filmy przedstawiać sam, ponieważ jest to, tak jak mówię, i tak jest to bardzo czasochłonne, a każda dodatkowa osoba siłą rzeczy zwiększałaby ilość czasu, no bo trzeba się dogadać, prawda, powysyłać sobie skrypt i tak dalej. Tutaj uznałem, że jeżeli historia ma, powiedzmy, tych trzech bohaterów głównie, którzy rozmawiają, tak jak było w Rozpruwaczu, no to jeszcze sam mogę się tym pobawić. Tutaj jest jednak ich tak wielu, że mój głos po prostu, no głupio mi by było próbować objąć moim głosem taką ilość bohaterów. Na całe szczęście Adam Antolski, UncleMroowa, był chętny pomóc, użyczyć swojego głosu trzem bohaterom. Myślę, że wyszło mu naprawdę dobrze. Napiszcie mu koniecznie, co o tym sądzicie na jego kanale, jego fanpage'u, jego grupie, gdziekolwiek. Pochwalcie go, myślę, że dzięki temu ten filmik ma dużo, no dużo wyszedł lepiej, niż gdybym sam próbował podłożyć głosy pod wszystkie możliwe postacie. Jeśli chodzi o historię, no to są właśnie y, tego typu, tego typu sprawami zajmował się Moon Knight na początku Marvel Now. Takich pojedynczych historyjek z pojedynczymi bohaterami będzie dużo więcej, każde są z innej strony, na przykład kolejna będzie mówiła o duchach y, jakiegoś gangu, jak dokładnie oni się pojawili i tak dalej. Nie będę teraz zdradzał. W jeszcze innej Moon Knight będzie wspinał się po budynku niczym w filmie The Raid, rozwalając kolejnych przeciwników na każdym piętrze, a na końcu nawet walcząc z kimś w rodzaju bossa.
I to wszystko dużo lepiej wychodzi według mnie w takim formacie, niż żebym miał po prostu mówić, co się tam dzieje. Oczywiście mam nadzieję, że Moon Knight kiedyś zawita do Polski i no chyba rozumiecie, że polecam go całym sercem, żeby każdy z was, kiedy, jeżeli będzie taka możliwość, zaopatrzył się w cały tom Moon Knighta, no, no bo ja mogę jakoś to opowiedzieć i tak dalej, ale chociażby jak w przypadku e, historii o snajperze, to jak jest to przedstawione na stronach, no jednak nic tego nie zastąpi. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Do następnego razu. Cześć!